Google Bard, Chat G P T i inne narzędzia generative A I mogą Ci pomóc zaoszczędzić pięć, dziesięć czy nawet kilkanaście godzin w miesiącu na różnego rodzaju powtarzalne zadania. W jaki sposób możesz to zrobić? W jaki sposób wykorzystać Google Bard, Chat G P T czy narzędzia tekstowe oparte o generative A I do tego, żeby wykonywać swoją pracę szybciej? Wysłuchaj tego odcinka, a ja podam Ci pięć przykładów, w jaki sposób możesz użyć tego typu rozwiązań jak Chat G P T czy Google Bard do tego, żeby przyspieszyć swoją pracę. Ale zanim do tego przejdę, daj znać proszę w komentarzu, czy już korzystałeś z Chata G P T lub z Google Bard. Napisz tak lub nie, napisz, jaka jest Twoja opinia. Ok, to teraz przejdźmy do pierwszego punktu. Jeżeli chodzi o to, w jaki sposób te narzędzia mogą Ci pomóc zaoszczędzić pracę, to po pierwsze generowanie pomysłów. Narzędzia generative A I mogą pomóc Ci wymyślić pomysły na nowe projekty, nowe idee lub często też wymyślić strukturę jakiegoś rozwiązania. Na przykład ja w momencie, kiedy chociażby tworzę strukturę odcinka na YouTube, takiego jak ten, to wpisuję odpowiedni prompt w Chat G P T, mam nadzieję, że już wkrótce również w Google Bard i będzie to sensowny wynik i na tej podstawie zaczynam wymyślać kolejne elementy. Na ten moment w moim przypadku lepiej działa Chat G P T, ponieważ opanowałam już to, w jaki sposób pisać prompty. Zresztą materiał na ten temat znajdziesz gdzieś tutaj lub tutaj w poprzednim odcinku. Natomiast Google Bard no zdecydowanie te wyniki ma gorsze. E, ja na razie tylko oglądam tutorial na ten temat, jeszcze sama Barda nie testowałam, dlatego że tyle złych opinii usłyszałam, że stwierdziłam, że szkoda mojego czasu. Natomiast jeżeli Ty masz jakieś inne przemyślenia, to śmiało podziel się w komentarzu. Natomiast tak czy inaczej, będzie na rynku coraz więcej pojawiało się narzędzi generative A I opartych o tekst, które pozwolą Ci tworzyć właśnie różnego rodzaju struktury, rozwiązania, czy po prostu będą jednym wielkim generatorem pomysłów i idei. Czyli coś, na co być może poświęcałbyś, poświęcałabyś godziny, żeby wymyślić coś od zera, teraz tak naprawdę jest przyspieszone, bo tego typu narzędzia jak Google Bard czy Chat G P T dają Ci masę inspiracji. Kolejna rzecz. Drugie zastosowanie narzędzi typu generative A I właśnie tekstowych to korekta pisowni i gramatyki, bo dzięki narzędziom A I możesz sprawdzić, czy Twoje maile są napisane poprawnie. Ja na przykład bardzo często, kiedy komunikuję się w języku angielskim, to nie mam pewności, czy użyłam odpowiedniego czasu gramatycznego, czy aby na pewno nie zapomniałam jakiegoś A czy N w języku angielskim, ale też po prostu czasami chcę napisać coś bardziej polite w języku angielskim, w związku z tym wklepuję ten tekst, oczywiście bez danych wrażliwych, bez danych osobowych, w całości lub w części najczęściej do czata G P T i wtedy pytam go, could you please write it more politely, na przykład, żeby napisał to bardziej w uprzejmy sposób, albo could you please check is this grammatically correct, więc żeby sprawdził mi po prostu moją gramatykę i pisownię. Co ciekawe, bardzo dobrze te rozwiązania działają też na inne języki. Ja się uczę hiszpańskiego, więc też myślę, że już wkrótce zacznę używać narzędzi generative A I do sprawdzania pisowni w innych językach.
Kolejna rzecz, trzecie zastosowanie takich narzędzi to tłumaczenia, czyli jeżeli nawet nie piszesz oryginalnie czegoś w języku angielskim, ale potrzebujesz tego tekstu w języku angielskim, natomiast oryginalnie coś jest po polsku, to możesz pozwolić, e, poprosić narzędzia typu Chat G P T, Google Bard czy inne narzędzia generative A I o przetłumaczenie tekstu z Twojego języka na inny język obcy, na przykład na angielski, hiszpański, francuski i tak dalej, i tak dalej. Zatem nie musisz od razu znać tego języka, możesz poprosić o przetłumaczenie narzędzia. Ale pewna gwiazdka, disclaimer, mianowicie trzeba i tak sprawdzać, czy to wszystko jest poprawnie napisane. Czasami narzędzia A I nie wyłapują kontekstu danej wypowiedzi, więc jeżeli chcesz polegać w stu procentach na narzędziach A I, to chcę Cię ostrzec, że może to nie być najlepsze rozwiązanie. Zdecydowanie jest lepiej posłużyć się narzędziami A I do tłumaczenia wstępnego, może też do tłumaczenia pojedynczych słówek, ale całość powinna być jeszcze sprawdzona przez osobę, która dobrze zna język angielski, najlepiej oczywiście przez native speakera. Przechodzimy do, już to było trzecie, teraz czwartego zastosowania czata G P T, narzędzi typu generative A I czy Google Bard. Możesz wykorzystać te zadania, te zajęcia do automatyzacji zadań. W tym celu warto jest połączyć na przykład Chat G P T po A P I e, z narzędziami typu Make. I tutaj za chwilkę gdzieś pojawi się strona make kropka com, która pozwala na automatyzację zadań, na to, że na przykład coś pisze się samo w momencie, kiedy jest wykonywana konkretna akcja. E, Możesz też wykorzystać tego typu narzędzia do chociażby analizy sentymentu i ostatnio Patryk na profilu na YouTubie Szkoła Reacta również prowadził cały tutorial, szkolenie, w jaki sposób wykorzystać Chat G P T do analizy tego, czy dany komentarz był pozytywny, negatywny czy neutralny. Możesz to zautomatyzować, nie musisz tego robić ręcznie, a nawet możesz zaprojektować, że jakaś odpowiedź na dany komentarz, na przykład pozytywny, będzie po prostu hej, dziękuję. To wszystko możesz zautomatyzować, ale nie tylko w samym czacie G P T, ale musisz połączyć Chat G P T na bazie jego A P I z mm, narzędziami typu make kropka com albo też z innymi narzędziami do automatyzacji, ale o tym być może innym razem. Jeżeli chcecie tutorial na temat automatyzacji zadań, nie tylko na temat A I, ale też automatyzacji, przyspieszania, dajcie znać w komentarzu, jestem ciekawa, czy to w ogóle jest dla Was interesujące. I piąta teraz rzecz, do której możesz użyć narzędzi typu generative A I, typu właśnie Chat G P T czy Google Bard, to tworzenie raportów. A I pomoże Ci w analizie danych i w generowaniu raportów. Teraz są też specjalne pluginy do czata G P T, ja sama z nich teraz korzystam i pomagają one na przykład streszczać P D F-y, na przykład streszczać odcinki na YouTube, takie jak ten, na przykład też streszczać pewnego rodzaju raporty, więc ja nie muszę poświęcać już wielu, wielu godzin na to, żeby czytać jakiś materiał. Mogę poprosić narzędzia A I o streszczenie danego materiału. I te pięć zastosowań czata G P T, Google Bard i narzędzi A I pomagają mi zaoszczędzić kilkanaście godzin w tygodniu. I podsumowując, te narzędzia służą do generowania pomysłów, korekty pisowni, gramatyki, tłumaczeń, automatyzacji zadań oraz tworzenia i streszczania różnego rodzaju raportów, materiałów, P D F-ów. Daj znać, do jakich rzeczy Ty stosujesz Chat G P T, Google Bard czy narzędzia generative A I oparte o tekst, a ja w kolejnym materiale postaram się też Pokazać Ci zastosowania narzędzi A I opartych o audio, wideo oraz takich, które tworzą zupełnie nowy content audio i wideo. Ja nazywam się Anna Pronczuk-Omiotek i jestem znana w internecie jako Anna Pro, ponieważ pomagam Ci robić profesjonalny marketing, który wspiera sprzedaż. Dzięki wielkie za dzisiaj. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym materiale. Subskrybuj kanał, aby być na bieżąco. Do zobaczenia. Cześć!